Ostatnio byliśmy blisko wyjścia ambulansem z domu babci. Albo raczej ze szpitala babci. Ale ktoś musiał nas zabić i było to, no to, to, to osobą był Nosferatu. Siemanko, z tej strony Noktees, a dzisiaj opuszczamy szpital, szpital ambulansem, najprawdopodobniej ambulansem. Myślę, czy wziąć te efekty, czy nie, ale w sumie no dobra, niech zostaną te efekty. Plan jest taki, że zrobię speedrun, znaczy zrobię, no nie wiem, czy zrobię speedrun, no spróbuję zrobić speedrun z tego. Nie wiem, czy babcia nie wychodzi od razu stąd, ale widzę, że tutaj jest jedna rzecz, która jest przydatna. I bardzo dobrze. Tu będzie kod, nie będzie. Ona wiedziała. Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? Pobite gary.
I see you. Do you want to play?
Dosłownie. Dosłownie pobite gary. Jest źle. Jeszcze to nie ma strzykawy, kurde. No jest bardzo źle, okej, to, to jest bardzo zły układ. Najgorszy chyba, który mogliśmy mieć. Tak mi się wydaje. Samo to, że tu nie ma strzykawy, to jest dla nas teraz bardzo duży problem. Eee, tak, strzykawa będzie prawdopodobnie u góry. Będzie strzelał, ale dobra. Tak jesteśmy już daleko. Samo to, że nie ma strzykawy, to jest, to jest duży problem. To jest bardzo duży problem. Hmm. Najlepiej dla nas by było, jakby dziadek był na dole i babcia była na dole. Wtedy, wtedy to jest easy game tak naprawdę. Ale też dobre pytanie, gdzie jest strzykawa. U góry jest dużo miejsca ogólnie na schowanie się, więc góra jest... Oni są u góry. Dobra. Będziemy robić teraz totalnie lekko pussy game. Okej. Okay. Czy on to słyszała w ogóle? Tu mam strzykawę. Kodu też nie znamy. <laughs> To jest... Oj, to nie będzie dobra gra.
There you are.
Ej, to jest problem teraz. Czy tu coś może być? Tu coś też jest takiego w sumie ten. Nie wiem, czy oni tego to słyszeli, że... Czekaj, co? Co tam leży? Nie ukrywam faktu, że nam się teraz złożyło idealnie. Jeszcze jakby tu był dziadek, to będzie do... Okej. Czy ja, czy ja chcę robić gry, gdzie ja się czaimy na dziadka? Poczekajcie, tu mamy tak, łom. Ktoś powiedział, podobno, że strzałka działa na babcię. Na szczęście mam tu miejsce, gdzie mogę się schować łatwo. Kurde, ale nie wiem teraz, czy na pewno to działa na babcię. O! Ej! To wyszło! Co ja zrobiłem w tym momencie? To był dość praktycznie ślepy strzał. Szukamy kodu. Okej, tu jest remote. Dobrze. Safe key, okej. Czekajcie, na razie ja bym zostawił tutaj. Też najpierw przydałoby się mieć wszystko ogarnięte. Kurde, no zapominam o tej Slendrinie ciągle. Ale to był ślepy strzał, a że ja go trafiłem, to ja jestem zaskoczony szczerze. Chwila, tu był safe, tak? Tak, tu był safe. Blue key. Jest C. Mam nadzieję, że oni się odradzają gdzieś indziej, bo jeżeli odrodziliby się tu, stypa lekka. Plus, gdzie zostawiłem tutaj? Zostawiłem shotguna, no nie zostaw mnie, proszę. Dobra. Widziałem, że kłódka spadła. Chwila. Nie. Dobra, a tu jest, dobra, ja, ja, ja po amunicji przyszedłem, faktycznie, faktycznie. Master key. I to, hmm. No nie, to nie jest to, co ja bym chciał. Ty... No proszę, no naprawdę.
There you are.
Okej, leży. Ja wiem, że z bronią w sumie jestem bezpieczny. Ale jakie to ma teraz znaczenie? Temu to się w ogóle w głowa rusza. On ma padlock key.
Ten padlock to ja tu wyrzucę, bo wiem, że padlock jest potrzebny do endingu. Czekajcie, pilot był na to, żeby wejść tutaj. A tu też może być coś potrzebnego, prawda? Na pewno potrzebujemy tak. Aha. Czy pierwszy raz ja mam tak, że tutaj nic nie ma w tym miejscu? Pierwszy raz w życiu mam tak, że tutaj nic nie ma? Ej, to gdzie może być? A, cztery jeden zero cztery jeden zero dwa zero. cztery jeden zero dwa zero. Najpierw musimy mieć to koło. Później jest git. cztery jeden cztery jeden zero dwa zero. Jest handwell. Ej, bo ja nie mogę ogólnie dropnąć. Okej, już mogę. cztery jeden zero dwa zero. Tutaj mam odblokowane wszystko. Czy mógłbym z tej... Okej, ktoś tam idzie. Mam nadzieję, że, nie że dziadek nie słyszy swojej broni, on po nią zaraz nie pójdzie. Byłaby lipa. Wiem, co jeszcze zrobię. Bo ja i tak będę potrzebował na dole pilersy. Dobra. I teraz patrzcie. To, to jest taktyka życia, widzowie. To przejdzie. Patrzcie. Pilersy wyrzucam. Jestem z nadzieją, że dziadek zaraz nie wycofnie się po swoją broń. Babcia w szoku, co się dzieje. Te rzeczy się rzuca naraz. No to jest taktyczne, to jest taktyczne. Czy tu... Nie, to z tej strony tylko można było. Jeszcze potrzebujemy łom. Chwila. Ja zobaczę, czy będę mógł jeszcze się po broń tak wślizgnąć. Łom w sensie. Mogę. Nie wchodzą do góry, nie wchodzą. Zobaczymy, co jest tam. Bo generalnie... Control panel key. Może babcia nie zdąży wejść. Ile my teraz rzeczy ogarniemy sobie w, tym, w tym jednym ranie. Teraz patrzcie, bierzemy broń, mamy załadowaną całą, załadowaną całą broń. Możemy zrobić teraz ending. W sensie, czy to sobie zaliczy się pod ending, to się zaliczało kiedyś pod ending. Więc zaraz... Nie wierzę w to. Ej, to był misklik.
I see you.
Na dole powinna być amunicja. Kurde, u góry już nie ma żadnej amunicji, wszystkie, wy, wszystkie wyczerpałem. <laughs> No, a tu jest jedno na szczęście. Kurde, no w takim momencie muszą być. Elo? Na szczęście dziadek nie słyszy. Idę sobie szybko odblokować handwell. A jestem ciekawy, czy mogło być tak, że babcia na przykład weźmie broń. Czy się mogło, czy mogło być? No wiadomo, że nie.
Nie wiem, czy to trzeba robić, ale i tak to zrobię. Bo, bo, bo czuję, że muszę. Teraz możemy obciąć zdecydowanie to. To oznacza, że teraz możemy tak wziąć sobie to i czy zdążymy? Zdążymy, bo dziadek nie słyszy, a babcia to babcia. I plus takie miejsce to mamy, że na pewno zdążymy. Mam nadzieję, że jeżeli teraz pójdziemy tym, tą drogą, to mam nadzieję, że jak wrócimy, to dziadek nie będzie miał... Chociaż czekajcie, bo mamy tak te... Mm, jak to się... Słyszała to czy nie? Nie wiem, ale dobra. Yy, tym razem w ile to zrobiłem? W dziewiętnaście minut zrobiłem ten pierwszy. I tym razem będzie trzeba zrobić to. Dobra, to widzieliśmy, to widzieliśmy tą cutscenkę. Tam jest Nosferatu i on się wyłania. Tylko tym razem tak, potrzebuję jedną oponę. Padlock key, który... Kij wie, gdzie ja wyrzuciłem. A, wyrzuciłem przed windę. Dobra, jest git. Chyba tylko klucz jeszcze potrzebuję oprócz tego, więc chyba... Jesteśmy w stanie to ugrać. Co to jest? Dobra. Musimy z nim iść, no nie ma innej opcji. Plan jest taki, by sprowadzić go... Dobra, idzie. Tutaj. I sobie przejść tutaj. I mamy teraz dużo czasu. I w tym momencie możemy sobie na spokojnie zrobić w sumie wiele rzeczy. Po pierwsze, pojechać teraz na pierwsze piętro. Nie wiem, co ja potrzebuję dokładnie, ja wiem, tylko potrzebuję jedną oponę. Mam nadzieję, że nie zdążę w tym czasie przejść, wrócić. Zdążył. Dobra, to pomieszczenie jest tak duże, żeby zdążymy przed nim uciec. Pamiętajmy, że on nie jest głuchy. Co już się dowiedziałem wcześniej. Nie wiem, czemu ja w ogóle otworzyłem tę kratę. Mogłem nie otwierać. Co tu mamy? Nie wiem, po co jest to a wolf. Nie mam zielonego pojęcia. Biorę to. Nie, chyba to nie jest po to tutaj. Czekajcie, bo to była tylko jedna rzecz, którą potrzebowaliśmy, prawda? Kurde.
Okej, mamy całą górę wolną. Można jeszcze zwiedzić parę miejsc. Bo wiem na pewno, że coś było potrzebne w tej... Ej, to może to właśnie było potrzebne. Było coś potrzebne, to jest na pewno łom potrzebny. Ale nie wiem właśnie, czy to było to miejsce na to. Jak nie było tutaj, to było to... Co? Ej, nie mam pojęcia, gdzie to jest potrzebne, szczerze. Może muszę się cofnąć. Co ja jeszcze potrzebuję w ogóle w tym pomieszczeniu? Bo ja nie wszystko odkryłem, szczerze. Security... Security room. Dobra. Skoro potrzebujemy łom, ja wiem, gdzie jest łom. Nie mam pojęcia, co jest potrzebne tutaj. Szczerze. To mi się, to mi się wydawało. Jakie on ma głośne to... Te, te... Gościu! Nie wkurzaj mnie. Ja bym zostawił obecnie to tutaj. Idziemy po łom, bo wiem, że łom jest tutaj potrzebny. Ale nie wiem, co jest potrzebne tam. No ej! To jest cios poniżej pasa. To jest cios poniżej pasa. Dobra, proszę, żeby tu babci nie było. Generator włączony. Prąd dostarczony. Jakby tu jakby shotguna dorwać. O, tu jest łom, dobra. Potrzebny. No idź, bo on zaraz wróci. Przy okazji muszę zobaczyć. Przy okazji muszę zobaczyć, co jest tutaj potrzebne jeszcze. Nie wiem, czego mocniej nie słyszałem. Są te strzałki tylko. Napis help, padlock key. A to wiadomo od czego. Okej, mamy ambulance key. I chyba tylko brakuje koła. Patrzcie, nie pojedziemy jeszcze. Tu zostałem ambulance key. Czyli brakuje koła, tylko... Czekaj. A z tym Urwisem co teraz? Okej, ten Urwis tam poszedł. Czaję sytuację. No, rozumiem, rozumiem, gdzie stoimy teraz, okej. Mhm. Dajcie strzykawę. Babcia jest u góry. Dziadek został.
Chyba że dziadek już dorwał shotguna. Widzę, że chyba to zrobił. To gdzie on jest teraz? Nie wierzę w to, kurde. Kurde, to drugi dzień. No chłop się skradł. Chłop się, chłop sobie tam z boku był. Masz na sobie jakiś klucz, mordo? No ja nie widzę, żeby on był jakiś kluczowy. Ale może jak się go zabije, coś odda. <gasps> Łom! Wait! Właśnie, my tam musimy wrócić. No my wiedzieliśmy, że dziadek lub... że dziadek nie odda. Musimy go wziąć tutaj. Bo ja tam, bo tam mi się śpieszy. Generalnie, mordo, ja wiem, że ty tam... No chodź. Kurde, on to chyba będzie słyszał. To było tędy na pewno? Na pewno było tu, tutaj. Gdzieś. Nie, to nie było tędy. Shit. Chodź, to jednak nie tędy. Chodź. Jak tu przyjdzie babcia, to lipa fest. Bo ja to chcę zrobić bez babci. To ono jest daleko. Skradniemy się.
Do you want to play hide and seek?
Jak mamy wyłączyć gaz? Aha, on tam nie wszedł końcowo. Jak my mamy wyłączyć gaz? Ja tylko po jedną rzecz. Chyba tutaj jest, dobra. Na prawo słyszę. Jest dziadek, dobra. Jest jego ręka. Kurde, jak zwykle nie naładowany. No jak zwykle nie naładuję nawet tego. Mam coś, co na pewno go zaskoczy.
Mam nadzieję, że trzyma fajne rzeczy. I gdzie on może cokolwiek trzymać? Bo tutaj mamy ten, mamy to i mamy ambulans key. I została nam chyba tylko opona do wyjścia, ale nie jestem pewny w sumie, jak to działa. Gdzie on jest? Ja bym pomyślał, że coś tutaj jest potrzebnego, ale... No nie. A, to ja już wiem. Trzeba czasami po prostu pomyśleć. <laughs> Ale skoro tu już mamy wygazowane, to co tam jest? Czy on się przestraszył broni? Pokaż. Zamykamy. Nie. On nie ma nic, co ja potrzebuję. A w kiblu nie ma nic, okej. Co to jest? Cosmic Gun. I think it's something inside this gun. Myślę, że coś w nim jest. Ej, wiecie, jaki jest plus? Możemy tym strzelać, to po pierwsze. A po drugie, shotgun jest tutaj. Czyli mamy teraz duży plus, ale czekaj, czekaj, czyli... Niech zgadnę. To będzie coś potrzebnego do endingu, yep. What? Jak ją wzięło? Czekaj. Co to oznacza ten dźwięk? Czy ktoś tu idzie blisko? Idzie. Kolejnego chyba trochę wzięło. Teraz będę szukał dwa tego miejsca. Kurde, poczekajcie. Nie wszyscy naraz. Gdzie brat miał to miejsce? To było tutaj. I tu będzie opona. Jestem chyba bliżej endingu niż myślę. No powiedzcie, że to jest opona.
Jest opona. Jedyny problem taki, że po drodze pewnie ktoś będzie akurat szedł i to będzie babcia. Najprawdopodobniej. Babcia, proszę. Oszczędź mnie. Tyle razem przyszliśmy. I to oznacza, że... Co jeszcze potrzebuję? A. No i standardowo będzie teraz, prawda? No oczywiście, że tak. Jedziemy! Ending w Granny R y, Mortuary Madness ambulansem. Jesteśmy, jest babcia, jest y, Nosferatu, jest dziadek, jest Slendrina i jest garaż. Także to był cały ending, y, który, na który czekałem. Zrobiłem go <laughs> w drugim odcinku. Ostatnim odcinku mi nie wyszło, ale... Także jak wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym filmie. I cześć. Do dupy ending.